Roztoczcie jabłko posmarowane masłem w brązowym cukrze i cynamonie. Połóżcie na cieście. Pokrójcie na równe płatki wokół jabłka. Owińcie jabłko ciastem. Umieśćcie jabłka w formie do pieczenia. Drobno posiekajcie miąższ jabłka. Roztopcie masło na patelni. Podsmażcie miąższ jabłka. Dodajcie drobno posiekane orzechy. Wlejcie miód. Dodajcie cynamon. Brązowy cukier. Napełnijcie jabłka z formy karmelizowanymi jabłkami i orzechami. Wymieszajcie jajko widelcem. Posmarujcie ciasto ubitym jajkiem. Pieczcie przez dwadzieścia pięć minut. Wlejcie śmietankę do miski. Dodajcie cukier puder. Mleko skondensowane. Jogurt grecki. Miksujcie krem, aż stanie się sztywny. Weźcie worek cukierniczy. Napełnijcie kremem. Weźcie lody. Włóżcie nutellę do szklanki. Dodajcie kakao. Zagotujcie wodę. Wlejcie do szklanki. Miksujcie trochę. Wlejcie mleko do rondla. Gotujcie dwie minuty. Miksujcie w szklance, aż powstanie piana. Wlejcie pianę z mleka do kakao z nutellą. Pokochacie od pierwszego kęsa te jabłka w cieście francuskim z delikatnym aromatem cynamonu, zwłaszcza jeśli podacie je z lodami i pysznym kremem. Na pewno przygotujecie kolejną porcję, ponieważ szybko znikną ze stołu.